Oddal ode mnie fałsz i słowo kłamliwe, nie nawiedź mnie ubóstwem, ani nie obdarz bogactwem. Daj mi spożyć chleb według mojej potrzeby, abym będąc syty nie zaparł się Ciebie i nie rzekł, któż jest Pan? A Jezus, spojrzawszy wokoło, rzekł do uczniów swoich: jakże trudno będzie tym, którzy mają bogactwa, wejść do Królestwa Bożego. A powiadam, kto sieje skąpo, skąpo też żąć będzie, a kto sieje obficie, obficie też żąć będzie. Każdy tak, jak sobie postanowił w sercu, nie z żalem albo z przymusu, gdyż ochotnego dawcę Bóg miłuje. A władny jest Bóg udzielić wam obficie wszelkiej łaski, abyście, mając zawsze wszystkiego pod dostatkiem, mogli hojnie łożyć na wszelką dobrą sprawę. A czynić dobrze nie ustawajmy, albowiem we właściwym czasie żąć będziemy bez znużenia. Przeto póki czas mamy, dobrze czyńmy wszystkim, a najwięcej domownikom wiary. Szczodrze rozdaje, udziela ubogim. Sprawiedliwość Jego trwa na wieki, potęga Jego przybiera na znaczeniu.